Dzisiaj na budowie odwiedził nas geodeta. Ponabijał ławice, czyli te drewniane elementy, a na ławicach pojawiły się wbite gwoździe, które stanowią oś ścian budynku. W jednym kierunku i w drugim ławice zostały przygotowane tak, by można było rozwiesić sznurek, a następnie do tego sznurka betonować ławy fundamentowe, a jeszcze przed tym wykonać wykopy pod ławy fundamentowe. Następnie skorzystamy z tych ławic i z tych naniesionych osi do tego, aby wymurować ścianę.